Ostatnio dostałam paczkę PR od Cosrx, co na maksa mnie ucieszyło, bo mam kilka perełek, których używam od dawna. Między innymi dostałam zapas mojej ulubionej esencji ze śluzem ślimaka. Zużyłam kilka opakowań i to, co mogę dodać, to faktycznie wygładza skórę oraz zmniejsza przebarwienia. Na ten drugi efekt w moim przypadku nieco dłużej czekałam, ale było warto. Sama formuła, jak możecie sobie wyobrazić, jest nieco kleista, jednak uważam, że można się do niej przyzwyczaić i absolutnie jak dla mnie nie jest nieprzyjemna, dodatkowo szybko się wchłania. Drugim produktem jest All-in-One Cream. Jest to żelowy krem przeciwzmarszczkowy, który zawiera również śluz ślimaka, ale ma on nadawać przede wszystkim skórze blasku, łagodzić, nawilżać i działać przeciwzmarszczkowo. Tego gagatka już miałam i niestety u mnie się nie sprawdził, ale wiem, że ma wielu zwolenników. Żeby nie być gołosłowną, pokażę Wam, jakich produktów tej marki obecnie używam. Na początek delikatnie złuszczający tonik z 7% kwasem glikolowym. Na razie jestem jeszcze w fazie testów i zużyłam dopiero 1/3 opakowania, więc dam Wam znać, jak się sprawdza. Następnie serum wzbogacone 6 rodzajami peptydów, które ma nawilżać skórę i wzmacniać ogólny efekt w połączeniu z innymi produktami do pielęgnacji skóry. Tutaj mam jeszcze mieszane uczucia. Potrzebuję jednak nieco więcej czasu, żeby go potestować i na pewno dam znać, bo nie chcę go od razu jeszcze skreślać. A na koniec moja ulubiona esencja, o której wcześniej wspomniałam, a teraz pokażę Wam po kolei, jakie są formuły tych produktów. Serum jest zdecydowanie wodniste, jak dla mnie przypomina bardziej tonik, szybko się wchłania i pozostawia przyjemne uczucie na skórze. Tonik natomiast jest w formie sprayu, co było dla mnie dość zaskakujące.